Halo, witam Państwa Dariusz Szpakowski. Witam bardzo serdecznie. Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz. Wspólnie będziemy komentować dla Państwa to spotkanie.
Witam Państwa, witaj Darku. To będzie prawdziwa przyjemność dla nas, ale przede wszystkim dla kibiców. Spodziewamy się naprawdę fantastycznych emocji. Na kolejnym meczu rozgrywek pucharowych witają Państwa i Włodzimierz Szaranowicz.
Dariusz Szpakowski.
Zawodnicy czują, że wydarzy się tutaj coś niezwykłego.
Bo przecież prestiż i atrakcyjność pucharów polega na tym, że nie ma już tutaj żadnej kalkulacji. Po prostu zwyciężający przechodzi dalej. Arbiter rozpoczyna spotkanie i myślę, że przy takim nastawieniu obu drużyn na pierwsze zagrożenie bramki nie będzie trzeba długo czekać. Oba zespoły prezentują ofensywny styl gry. Wydaje mi się, że w dzisiejszym spotkaniu zobaczymy ładny futbol i dużo bramek. Bramka! Impas został przełamany.
Przepiękna akcja w ataku zakończona golem. Gol!
Zabójcza precyzja. Dokładnie wiedział, gdzie skierować piłkę.
Nie...
Tak, prowadzą, ale czy utrzymają to do końca? Perea, Seitaridis, Manis, Galietti. Ewidentny spalony. Znakomicie teraz zagrał. Co za gol! Mamy wyrównanie, pięknie, no i zaczną od początku. Pełne... A zatem mamy remis. jeden jeden. Patrząc na dzisiejsze spotkanie, czuję się, jakbym był w mega kuchni. Oni są jak stado gwiżdżących czajników.
Szkoda tylko, że ta para, o której mówisz, nie przenosi się z widzów na zawodników. Oni dzisiaj wyglądają jak totalnie zamuleni.
I teraz jest okazja do strzału. Znakomita postawa bramkarza.
Canobbio.
Ach, dobre teraz wejście w defensywie. Dobrze, dokładnie. Fantastycznie wyczuł to bramkarz. Juan Pablo Angel.
Borja Oubina.
Skuteczne odebranie piłki po stracie. Ciągle idzie do przodu. Fernando Torres. Wysoko, niecelnie i nieładnie.
Nieudane wykończenie tej akcji, żeby nie powiedzieć nieudolne.
Borja Oubina. Canobbio.
Znakomicie teraz w obronie. Costinha. Przy piłce Kezman. Może być niebezpiecznie. Czy będzie dośrodkowywał? Czy przymierzy? Ależ nie... No i mamy bramkę! Oni teraz prowadzą w tym meczu.
To był piękny gol na najwyższy.
Borja Oubina.
Dwie minuty doliczonego czasu gry. Martin Petrow. Przy piłce Kezman. Mateja Kezman. Gwizdek na przerwę. W jakże różnych nastrojach schodzą do szatni obaj szkoleniowcy.
Przypomnijmy sobie zatem najciekawsze momenty pierwszej.
No i zaczęło się drugie czterdzieści pięć minut, po których, mam nadzieję, wszystko będzie jasne. Myślę, że nie zabraknie emocji w tej drugiej połowie. Może być groźnie, muszą tylko dokładnie i mądrze to rozegrać. Costinha. Ładne to podanie. Minął paru zawodników, będzie groźnie. Mateja Kezman. Widzą Państwo, kiwa teraz głową z niezadowoleniem.
Stracona okazja.
No, gdyby to wykorzystał, byłby to przysłowiowy gwóźdź do trumny dla rywali. Ale ładny przechwyt. I przejmują piłkę. Ach, dobre teraz wejście w defensywie. Partnerzy zbyt statycznie, nie ma do kogo zagrać. Czy strzeli? To jest gol! Podwajają wynik. Ach, to jest jego dzień. Drugi gol.
Widać, że już są rozluźnieni, grają dla przyjemności, a efektem tego są piękne bramki. I ponownie odgrywa Juan Pablo Angel. Za mało teraz ruchu na boisku, nikt nie pokazuje się, nie ma do kogo dograć. Ależ pięknie się złożył! Niestety nie wykorzystał szansy.
Fatalnie przestrzelił.
Gdyby trochę lepiej ustawił się przy tym uderzeniu, to może udałoby się celnie strzelić. Bardzo dobrze wyczuł zamiary. Ach, dobre teraz wejście w defensywie. Ładnie przycisnęli. Nie bardzo ma tam do kogo zagrać. I teraz jest okazja do strzału. Celnie tak, gol! Golasso! I znowu trafienie. No ma dziś swój dzień. To jego wielki dzień. Kapitalnie gra. Znakomicie, skutecznie. Trzecia bramka, hat-trick. To on dzisiaj jest ojcem sukcesu.
A więc jest trzeci gol, klasyczny hat-trick. Wszystko mu dzisiaj wychodzi tak lekko.
Po tym, proszę Państwa, co piłkarze prezentują w dzisiejszym spotkaniu, mogą oczekiwać kilku cierpkich słów ze strony trenera.
O, szalenie delikatny byłeś. Kilka cierpkich słów to za mało. Podobno stać ich na lepszą grę, ale nie dzisiaj.
Perea, Pablo, Martin Petrow. Biegnie po flance teraz. Przy piłce Kezman. Wrzutka w pole karne. Pablo, Perea, Parker, Martin Petrow, Parker. Próbują jeszcze poprawić wynik. Mateja Kezman. Wspaniałe zwycięstwo, gratulacje, są w bardzo wysokiej formie i trudno ich będzie powstrzymać w następnych meczach. Popatrzmy jeszcze raz na najbardziej efektowne sytuacje z tego spotkania.
Byli lepsi w tym spotkaniu we wszystkich elementach sztuki piłkarskiej, dlatego ich zwycięstwo było nieuniknione.
Włodku, dziękuję Ci za cenne uwagi do dzisiejszego meczu.